No witam was, moi kochani, w kolejnym wakacyjnym odcinku. Pogoda w tym miesiącu nas nie rozpieszcza. Przez pierwsze półtora miesiąca lipca padał deszcz. Ja bym ten miesiąc jakoś inaczej nazwał. Może lipcopad? O, to jest myśl! Ale my, moi kochani, się dzisiaj nie łamiemy, ponieważ będziemy testowali wakacyjne gadżety. Więc oglądajcie film do samego końca, bo może akurat któryś z dzisiejszych gadżetów testowanych wam się przyda w te wakacje. No i zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli też macie dosyć deszczu. Pierwszym gadżetem jest gamingowa poduszka do grania, wykonana z takiej fajnej pianki memory,
Memory. Find.
która bardzo szybko powraca do swojej pierwotnej formy. Z tyłu mamy taką specjalną strukturę antypoślizgową, więc ta poduszka nam się nie będzie ślizgała w miejscu, na którym się na przykład położymy, więc ją teraz przetestujmy. Kładziemy naszą poduchę, pyk. Tutaj mamy jeszcze taką fajną poduszeczkę, z której nie wiem na razie jak korzystać, zaraz to sprawdzimy. Kładziemy się na poduchę. O, tutaj mamy idealne miejsce na ręce, cyk. Teraz wyciągamy drugą ręką telefon, pyk. I o, w takiej oto pozycji możemy sobie leżeć cały dzień i grać w B S K. A co? Coś mi się wydaje, że bardzo szybko tysiąc pucharków bije na każdej postaci. Na tej poduszce też można leżeć na plecach, więc chyba po to jest ten zagłówek, podgłówek. Uwaga. Pyk, pyk. O, idealnie tutaj ręce wpadają, barki, tak. O, teraz to jest luksus, tak to można odpoczywać. Wow, ale nie rozumiem, po co ta poduszka jest odczepiana. Odczepiamy i przepinamy ją na dół, hop. I to wygląda w ten sposób, czyli co? To jest tutaj, żeby cojones się nie gniotły? O co tu chodzi? Czekajcie, hop, hop. O, ale luksus. Dobra, powiem wam tak, ta poducha to jest totalny game changer. Łuki, ty zawsze grasz w tej pozycji należąco.
Dokładnie.
Jak będziesz grzeczny, <laughs> to, to ci ją oddam. <laughs> Dobra, oceniam gadżet dziesięć na dziesięć. Lecimy dalej. Czas ulepszyć nasze stanowisko gamingowe i dodajmy teraz do naszej poduszeczki, proszę bardzo, przenośny panel słoneczny. Ten gadżet został stworzony dla fanów survivalu, ci, którzy lubią kemping, spać na plaży, dla osób, które generalnie potrzebują podładować swoje urządzenia w miejscach, w których nie ma prądu. Mamy tutaj cztery panele słoneczne. Z tyłu znajduje się, można też tym zabić osy. Z tyłu znajduje się wejście na duże U S B. Możemy podłączyć sobie telefonik. Sprawdźmy, czy faktycznie zadziała. Podłączamy kabelek. No to teraz podłączmy nasz telefon i uwaga. Ha! Ładuje się siedemdziesiąt siedem procent. Ale bajer. Zaszło słońce. Podłączam jeszcze raz. Pyk. Normalnie się ładuje. Zarąbiste. Słuchajcie, z taką poduszką i z takim panelem solarnym, który możemy sobie jeszcze, o, za te haczyki gdzieś przywiesić. Ach! Teraz nigdy wam nie zabraknie prądu, gdziekolwiek byście byli. Można, o, opalać się, rozumiecie? I grać. Ale bajer. <laughs> Gadżet dziesięć na dziesięć.
Ja Yeti, bo nikt nie wierzył we mnie. Te klapki to mistrzostwo absurdu oraz trollingu w jednym. Klapki w kształcie <laughs> wielkiej stopy są obrzydliwe, ale jeżeli chcecie, żeby ktoś na was zwrócił uwagę na basenie nad morzem czy też nad jeziorem, to te klapki są idealnie dla was. Ale powiem wam, że chodzę po kompozycie i ta guma jest tak cienka, że już mnie stopa i tak piecze, więc one nie chronią przed oparzeniem od rozgrzanego na przykład piasku albo desek kompozytowych. Po kąpieli w jeziorze, w morzu, generalnie każdym zbiorniku wodnym naturalnym, w którym znajduje się sól oraz piasek. Na koniec warto jest się wykąpać, wypłukać. Ja, moi drodzy, kupiłem kilka gadżetów, z których jesteśmy w stanie zbudować przenośną kabinę prysznicową. I w tym oto momencie ją zbudujemy. Spójrzcie na to, to jest coś niesamowitego. To nie jest wielka szczoteczka do zębów, to jest Bath Tub Jumbo Super Soft szczotka do pleców. Tak jest, to jest szczotka do mycia ciała w kształcie szczoteczki do zębów. <laughs> Ale zarąbista! Faktycznie super mięciutka. Wow! Kolejnym gadżetem niezbędnym do zbudowania naszej przenośnej kabiny prysznicowej jest taki stopień, który przymocujemy przy pomocy przyssawki do jakiejś płaskiej powierzchni, blachy, szkła albo po prostu do karoserii swojego samochodu. Kiedy już sobie to przyssamy, możemy na to ładnie stópkę położyć i nie musimy się garbić, żeby stopy umyć, tylko opieramy nogę na tym stopniu. Sprawdźmy, czy to faktycznie działa. Zróbmy to profesjonalnie. Nachuchajmy. Przykładamy. Naciskamy wajchę. Ok. Teraz nam się fajnie przyssało do szyby i sprawdźmy, czy to faktycznie zadziała. Uuu, daje radę. Gorąco w stopę. No, to jest coś! <laughs> To urządzenie wygląda jak jakieś narzędzie tortur. Ale nic bardziej mylnego. To, moi kochani, jest myjka do naszych stópek. Tutaj wkładamy stopę, robimy przód, tył, przód, tył, prawo, lewo i nasza stopa jest, ała, porysowana, ale czyściutka, bo tutaj też znajduje się pumeks, więc jak ktoś by miał zajechane pięty, no to może z tego skorzystać i będzie miał delikatną piętkę jak pupa niemowlaka. Z tyłu mamy takie fajne przyssawki, dzięki czemu nam się to nie będzie poruszało po powierzchni, więc przetestujmy, czy to działa. Na początku zamoczmy nasz sprzęt, żeby lepiej się przyssał do powierzchni. To jest chropowaty kafelek i...
Nope.
Nie, nie trzyma się, niedobrze. Albo może troszeczkę, nie, nie trzyma się. A deska? Uwaga, deska też raczej nie będzie się trzymała.
Nope.
Tym bardziej się nie trzyma. Dobra, czyli jest to problematyczne, ale nic nas nie zatrzyma. Przetestujmy, czy faktycznie to działa. Wkładamy stopę.
Ej, całkiem przyjemne. Tylko ja bym to zrobił inaczej. Tu sobie zblokował piętą i tak porobił. O tak! Let's go! Ej, fajne to jest nawet, wam powiem. Przyjemne. Już rozumiem, dlaczego te włosy są takie ostre, bo to też masuje stópkę. Wpadłem na głupi pomysł i chciałem się z wami nim podzielić. Patrzcie na to. To przyczepiamy sobie elegancko do szybki. O, pyk. Poduszka gamingowa. A, grasz na telefonie i sobie stópkę masujesz. I to jest życie. <laughs> Tego jeszcze nie było. Jak widzicie, do szyby przywiera idealnie. Szkoda, że nie do ziemi. Czas na creme de la creme, czyli na słuchawkę prysznicową zasilaną baterią. Let's go! Naprawdę coś takiego istnieje i znajduje się w tak małym kartoniku. Jestem bardzo ciekawy tego gadżetu. Mamy tutaj zasilacz, Electric Shower Pump. A, to jest pompka! Tutaj mamy też przyssawki. Tą stroną pewnie wodę pompuje, a tutaj podaję na słuchawkę prysznicową. Tutaj mamy też możliwość uruchomienia tego z różną intensywnością. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i sto procent. Okej. Postawmy sobie z boku. Tutaj mamy co? Baterię prysznicową z jakąś dodatkową funkcją. O! To klika. Bardzo drobne dziurki. Fajne. I tutaj mamy też wężyk. Ile on ma gdzieś? Z dwa i pół metra prawie. Dobra, dwa dwadzieścia góra, ale nieważne, bo i tak spełni pewnie swoją funkcję. Dobra, skręcamy sprzęt i lecimy. Dobra, skręcamy to. Wężyk z baterią. Raz, dwa, trzy. Trzyma całkiem nieźle. I teraz co, ten wężyk tutaj? Tak, ten wężyk tutaj. O kurczę, jak on głęboko wchodzi, ale musi tak wchodzić, żeby trzymał ciśnienie. Okej. To mamy zrobione. O kurczę, tego nie widziałem. Spójrzcie, <laughs> jeszcze jest gąbeczka. Taka mięciutka, fajna. I coś jeszcze mamy. Uchwyt kolejny na naszą szybę. Co tutaj zapinamy bateryjkę, tak jakoś? A, tak zapinamy. O! Dobra, to będzie niezły bajer, niezły bajer. I jest to ładowane z U S B typu C. Panel podłączmy słoneczny. Zobaczymy, czy to zasili. Ale będą jaja. Podłączamy kabelek. Pyk. Bateria słoneczna rozstawiona. Wkładamy delikatnie naszą pompę do wody. Nie zanurzamy ją całą, bo się ładuje. Przytrzymujemy trzy sekundy i... I... Halo! Jeszcze raz?
Nope.
Halo! A, chyba podładowaniem nie działa. Poczekajcie. Rozłączmy. Raz, dwa, trzy. Jedzie! Jedzie! <laughs> Let's go! To psika. Ale czad. Dobra, ale bardzo słabo psika. W sumie można chyba zwiększyć prędkość. Uwaga, zwiększam. Czy nie zwiększam? Zmniejszam. O, o, o! Słabiej. Bardzo słabo. Bardzo słabo. Mocniej. Bardzo słabo i mocniej. Dobra, są tylko jakby dwa tryby. czterdzieści trzy procent naładowania. Okej, ale jak widzicie, to normalnie działa. Ale bajer.
Woda do wiaderka nalana. Odpalamy prysznic. To w to. To obracamy tak. Okej, działa. Myślę, że gdzieś tutaj. Okej, jest dobrze. I teraz, moi drodzy Państwo, najważniejsze jest to, abyście zostawili subskrypcję na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo za gorąco wpięty. Gdzie są klapki? Bo dostaniecie koszulką w łeb, tak? Jak nie zostawicie suba. Moi drodzy, zaczynamy kąpielisko survivalowe. Jest gąbeczka, jest odpalana pompeczka. Raz, dwa, trzy. Zasysa wodę, wrzucamy i leć! Start! Let's go! I tak można kempingować. Zarąbiste to jest przecież, stary. Wyobrażasz to sobie, jak my byliśmy mali, jeździliśmy po Woodstockach, gdyby coś takiego było, to by każdy chodził pachnący i zadowolony, a tak to było, minęło i tak każdy przeżył, tak? <laughs> Niczym się nie zaraził. <laughs> Także moi kochani, dzisiaj to było tyle. Mam nadzieję, że któryś z gadżetów dzisiaj wam się podobał. Jeżeli tak, subskrybujcie kanał. Tak jak powiedziałem, jeszcze przetestujmy na koniec szczoteczkę. Spełnia swoją funkcję. <laughs> Na dzisiaj to było tyle. Trzymajcie się. Cześć!